Nie chcę nawet.
A weź zatrąb, zobaczymy, jak otrąbisz. To póki jest akumulator. Coś się zacięło.
Nie, bo tam mnie się chrzaniły i ja musiałem.
Żeby zatrąbić, to trzeba wyjść i dwa kabelki złączyć.
Nie. Marcin, Kacper, naciśnij na sygnał.
No mówię, te zderzaki przednie to mają wartość. Skąd je masz takie ładne?
Czekaj, hebel wyłączony pewnie. To ja ich... Nie rusz, nie rusz. Stacyjko, nic nie tutaj. Nie rusz, tylko naciskaj tu dobrze.
Bo zaraz pojedzie.
Zaraz będzie na busie, zaraz na pakę będzie.
No bo grill jest oryginalny, a te zderzaki to wyglądają coś za ładnie.
Oryginalne.
Ale co, gdzieś...
Tylko ja ich robiłem, rozumiesz?
No, no, no.
Bo oni były pogięte mocno.
No bo wyglądają naprawdę ślicznie.
No naciskaj.
O, normalnie.
Ale jak pali, to jeszcze głośniejsze, no. Czekaj, zaraz zobaczę. Na luzie ona jest.